Aby sądy działały poprawnie i zyskały zaufanie wśród ludzi, potrzebują obiektywizmu, niezależności i równego traktowania obywateli. Dziwnym zbiegiem okoliczności to wszystko rzeczy, w których ludzie są słabi. Są podatni na wpływy, widzą świat z własnego, subiektywnego punktu widzenia i oceniają innych z bezpodstawnych przyczyn, jak kolor skóry, orientację czy zachwalanie piramidek finansowych na Facebooku. No, to akurat dobry argument. To nie jest marketing wielopoziomowy, Renata, to złodziejstwo. Nikt nie chce swoich naturalnych szamponów za sto pięćdziesiąt złotych. Ludzie potrafią jednak tworzyć technologię, która zastępuje ich w zajęciach, w których sami nie są zbyt dobrzy. Czy da się to samo zrobić z sądownictwem? Pierwsza próba zastąpienia decyzji człowieka algorytmem miała miejsce już w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Ernest Watson Burgess przeprowadził analizę na podstawie danych z trzech więzień ze stanu Illinois, by przewidzieć, jacy więźniowie mogą złamać zasady warunkowego zwolnienia z więzienia. Wyznaczył dwadzieścia jeden czynników, wśród których można znaleźć rodzaj przestępstwa, czas spędzony w więzieniu i typ społeczny osadzonego. Te typy społeczne są... Mm, zaskakujące z punktu widzenia poziomu nauk społecznych dwudziestego pierwszego wieku. Można tu znaleźć menela, nieroba, wieśniaka czy czarnołowcę. To było uznane za poważne naukowe określenia. Na swój sposób to mi się podoba, to jest tak wypełnione chamstwem, że nie wiadomo od czego zacząć krytykę. Mimo tego jego badania okazały się być całkiem skuteczne. Udało mu się trafnie ocenić grupy niskiego ryzyka, uzyskując dziewięćdziesiąt procent skuteczności. Aż tylu ludzi zgodnie z przewidywaniami nie popełniło przestępstwa na zwolnieniu warunkowym. Nieco gorzej poszło z grupami wysokiego ryzyka, bo wbrew przewidywaniom jedna trzecia nie złamała warunków zwolnienia. Okazuje się, że nazwanie kogoś wieśniakiem nie daje szans na zrozumienie, jakie są jego szanse na recydywę. Współcześnie na czele prac nad algorytmami kryminologicznymi stoi Richard Berk, profesor statystyki z Uniwersytetu Pensylwanii. I tutaj niepewnym krokiem przechodzimy ze świata codzienności do dystopijnego science fiction. Berk obecnie pracuje nad algorytmem, który jego zdaniem będzie zdolny do przewidzenia, czy dziecko, które właśnie się urodziło, popełni przestępstwo, zanim osiągnie pełnoletność. Ten człowiek mówi poważnie. I przyznam, trochę się go boję. Algorytmy Berka działają na podstawie drzew decyzyjnych. Algorytm wyszukuje związków w danych na temat ludzi, którzy popełnili przestępstwa. Na tej podstawie powstaje, no, drzewo. Takie z danymi zamiast gałęzi. Jeżeli chce się przewidzieć jakieś informacje, jak szanse na recydywę, należy przejść po wcześniej wyłożonych gałęziach. Algorytm zakłada, że jeżeli ludzie o wyznaczonych przez niego cechach są niebezpieczni, to inni ludzie posiadający te cechy będą niebezpieczni w przyszłości. Czy to prawda? No, za chwilę, co? Dojdziemy do tego. Do przewidywania przyszłości niemowląt Berkowi jeszcze daleko, ale to nie znaczy, że nie ma się czym chwalić. Dzięki wprowadzeniu algorytmów w Rhode Island liczba osadzonych spadła o siedemnaście procent, a recydywa o sześć procent. W Nowym Jorku sześćdziesiąt trzy procent osób uznanych przez algorytm za niebezpieczne popełniło kolejne przestępstwo. Nadal nie jest to wiele, ale to lepszy wynik od tego, który otrzymali żywi sędziowie. Po dziewięćdziesięciu latach od badań Burgessa algorytmy nadal nie radzą sobie z przewidywaniem poważniejszych przestępstw. Przewidywalność popełnienia morderstwa wyniosła siedem procent, a przemocy domowej trzydzieści jeden procent. Zdaniem Berka to naturalny wynik, bo ci, którzy Uznani są za niebezpiecznych, po prostu nie są wypuszczani na zwolnienia warunkowe, co utrudnia pełną ocenę skuteczności algorytmu. Jakoś nikt nie chce wypuszczać na wolność sterty potencjalnych morderców, żeby sprawdzić, czy faktycznie kogoś zabiją. Nie mam pojęcia czemu. Mimo tych problemów, statystycznie algorytm ma przewagę nad człowiekiem. Nie powinno to dziwić. Algorytm ma możliwość analizy danych w takiej ilości, jakiej człowiek nie mógłby przyjąć przez całe swoje życie. Algorytm jest też znacznie lepszy w tworzeniu obiektywnej oceny, co dla człowieka jest niemal niemożliwe. Aby sprawdzić, jak subiektywne opinie sędziów wpływają na wyroki, zapytano czterdziestu siedmiu sędziów ze stanu Virginia o to, jaką decyzję podjęliby w konkretnej sprawie. Sprawa opisywała osiemnastoletnią kobietę, która została zatrzymana za posiadanie marihuany. Pochodziła z klasy średniej, miała dobre wyniki w nauce i nie opierała się podczas zatrzymania. Nie wyraziła jednak skruchy z powodu swojego postępowania. Nie wspominałbym o tym, gdyby wyniki były dobre. Żywię się smutkiem i porażką, inaczej nie siedziałbym tyle nad kanałem na YouTube ze stoma subskrypcjami. dwudziestu dziewięciu sędziów uznało, że oskarżona jest niewinna, a osiemnastu uznało ją za winną. Duży rozstrzał widoczny był w rodzajach kar nałożonych na wypełnioną zielenią studentkę. Ośmiu sędziów zalecało objęcie jej nadzorem sądowym, czterech chciało ukarać ją grzywną, a trzej sędziowie chcieli wrzucić ją do więzienia. Wystarczy trafić w sądzie na człowieka, któremu wydaje się, że marihuana to zioło szatana i koniec marzeń o dobrej pracy i stabilnej przyszłości. Taki wynik może zniszczyć szansę na dobrą przyszłość prawie tak skutecznie jak studiowanie politologii. Ocena szkodliwości społecznej korzystania z narkotyków to dopiero początek zabawy. Oto krótkie i całkiem nieprzyjemne zestawienie rzeczy, które mogą wpływać na sędziów i zmieniać ich wyroki. Sędziowie przed obiadem są bardziej skłonni do zwolnienia za kaucją. Sędziowie zapytani przez dziennikarza o to, czy oskarżony dostanie wysoki wyrok, z większym prawdopodobieństwem wydadzą wyższy wyrok. Na sędziów wpływa też to, czy przed podjęciem decyzji rzucą kością. Rzucenie szóstki zwiększa karę wydaną przez sędziów. Miałem tu rzucić jakiś żart, w którym wspominam o jakiejś absurdalnej przyczynie, przez którą sędziowie zmieniają swoje wyroki, ale po co, jeżeli robi to za mnie kostka do gry, która naprawdę działa? Algorytm nie ma z tym problemów. Nie je obiadów, nie męczy się, nie ma rąk, więc nie może rzucić kością, jest w pełni odporny na ludzkie słabości. Albo właściwie to powinien być odporny, bo o ile banalne z punktu widzenia maszyny problemy jak zmęczenie czy rzuty kością szybko przestają istnieć, to te poważniejsze, od dekad stanowiące problem dla sądownictwa, pozostają bez zmian. Algorytmy nie lubią czarnych! Ym, nie powinienem mówić tego z takim entuzjazmem. Nie lubią też biednych, młodych i tych o płci męskiej. Wynika to z faktu, że historycznie ludzie należący do tych grup są skazywani na wyższe kary za te same przestępstwa. Nie jest to miejsce na analizowanie, z czego to wynika i czy te grupy powinno się traktować jako obywateli drugiej kategorii. Aby mieć pewność, czy istnieje związek między przestępczością a kolorem skóry, potrzeba kilku książek, nie durnego filmu na YouTubie. Ale nawet przy założeniu, że to prawda, to Trudno uznać, że to dobry system. Statystycznie człowiek, który pali papierosy, jest gorzej wykształcony od tego, który nie pali. Ale gdy spotkasz kogoś, kto pali, to raczej nie zakładasz, że to debil i nie ma sensu z nim rozmawiać. W ten sam sposób sam fakt, że ktoś przynależy do grupy, wśród której przestępczość stoi na wysokim poziomie, nie musi oznaczać, że sam jest przestępcą. Nie wiem, czy można coś zrobić, by nie dopuścić do uprzedzeń w algorytmie. Próbowałem się nawet tego dowiedzieć. Przeczytałem artykuł autorstwa Berka na ten temat, ale okazało się, że zawierał matematykę. Co to było? Moja próżnia robi się niebezpieczna. Lepiej nie będę wypowiadać więcej tego słowa. Richard Berk jest świadom problemów z jego oprogramowaniem i stara się je poprawić, ale przy okazji przypomina, dlaczego się go trochę boję. Według Berka lepiej zatrzymać w więzieniu kogoś, kto nie jest niebezpieczny, niż wypuścić kogoś, kto jest zagrożeniem. W związku z tym zakłamuje swój algorytm tak, by dawał błędne wyniki zgodnie z tym poglądem. No i nie wiem, czy można się z tym zgodzić. Prawo rzymskie tego nie robi. Według prawa rzymskiego przy braku pewności lepiej jest wypuścić kogoś, kto jest winny, niż skazać niewinnego. Berk się z tym nie zgadza, podając przykład, zgodnie z którym meteorolog zakrzywia swoje przewidywania w kierunku większej szansy na deszcz, by ludzie brali ze sobą parasol. Co nie ma żadnego sensu. Znaczy, nie znam żadnego meteorologa, ale coś czuję, że to nigdy się nie dzieje. Przedstawię też badania, zgodnie z którymi wypuszczenie kogoś, kto może popełnić przestępstwo, jest dziesięć razy gorsze od pozostawienia w więzieniu kogoś, kto już nic nie zrobi. Niech sobie siedzi. Tak na wszelki wypadek. Ta niezgoda po części wynika z tego, że prawo rzymskie mówi o niepewności dotyczącej przeszłych wydarzeń, podczas gdy Berk zajmuje się potencjalnym zachowaniem w przyszłości. Ale to zdaje się go stawiać w jeszcze gorszej sytuacji. W końcu chce decydować o zatrzymaniu więźnia na podstawie oceny, czy po wyjściu z więzienia popełni kolejne przestępstwo. Tworzenie takiej oceny nie jest niemoralne, ale przekonanie, że zna się przyszłość, jest skazane na porażkę. Berk przyznał też, że zmieniał algorytm po to, by jego wyniki były zwyczajnie bardziej opłacalne. Znaczy, Berk nie brał za to pieniędzy, to nie on miał na tym zyskać, po prostu fajnie wygląda z workami dolarów. W dwa tysiące szóstym roku Departament do Spraw Zwolnień Warunkowych w Filadelfii miał plan, zgodnie z którym przestępcy uznani za najbardziej niebezpiecznych mieli być poddani terapii. Algorytm wykrył osiem tysięcy takich przestępców. Departament uznał, że nie stać go na tyle badań, więc Berk po prostu zaktualizował algorytm. Hej, yy, widzisz tych potencjalnie niebezpiecznych przestępców? Czy nie możesz zrobić czegoś, by wyglądali na mniej niebezpiecznych? Żaden problem. To powinno wystarczyć. To nadal mordercy, tak? Tak, ale za to jacy słodcy! Decyzja o aktualizacji algorytmu, by zmniejszył liczbę ludzi stanowiących wysokie zagrożenie, oznacza, że Berk nie ma problemu z podjęciem decyzji wbrew własnym poglądom, by dostosować się do potrzeb klienta. To przydatna cecha dla kogoś, kto jednocześnie wydaje książki historyczne i wymysły turbosłowian, ale nieco mniej dla kogoś, kto może mieć wpływ na funkcjonowanie sądownictwa. Po raz kolejny, sam Berk niczego na tym nie zyskał, ale chciałoby się, by taki system był niezależny od zewnętrznych sugestii, a jego twórca dążył do tego, by był jak najbliższy prawdy.
To sprowadza nas na powrót do podstawowego problemu. Czy komputer może ocenić człowieka lepiej niż on sam? Cóż, witam w radosnym, utylitarnym koszmarze. Statystyki pokazują, że algorytm potrafi lepiej ocenić ryzyko niż pojedynczy sędzia, ale przez to, jak działają algorytmy, przypisanie do grupy wysokiego ryzyka będzie kończyć się wyższym wyrokiem, nawet jeśli się na niego nie zasłużyło. Tylko z powodu założenia, zgodnie z którym jeżeli dzielisz kilka cech z innymi przestępcami, to sam pewnie zostaniesz przestępcą i nic z tego nie zmieni. Kto by chciał trzymać kogoś w więzieniu bo jest czarną owcą? No zobaczcie, jaka jest słodka. Po co komu problem kolejki? Nikt nie będzie miał okazji przejeżdżać ludzi pociągiem, a systemy oceniające zagrożenie są w użyciu w tej chwili i decydują o przyszłości wielu ludzi. Według utylitaryzmu rozwiązanie jest jedno. Brać oprogramowanie, ludzie sobie nie radzą. W końcu w przeciwieństwie do ludzi technologia robi się coraz mądrzejsza i w przyszłości może oceniać ludzi znacznie lepiej. Aby to zrobić, będzie potrzebować znacznie więcej danych o zachowaniu ludzi. To mogłoby pozwolić na poprawę bezpieczeństwa i bardziej sprawiedliwą ocenę każdego człowieka. Potrzeba tylko wyciągnąć z ludzi więcej informacji. Czy ja stworzyłem totalitaryzm? No tak, stworzyłem totalitaryzm. Znowu to samo.